W piłce nożnej nie liczą się wrażenia artystyczne, bo to nie łyżwiarstwo figurowe. Chyba takim mottem kieruje się Warta Poznań. Siemano, z tej strony Patryk Chudoba. Jeżeli oglądaliście jakikolwiek mecz Warty Poznań w tym sezonie, a może nawet przede wszystkim w tej rundzie wiosennej, no to nie trzeba chyba mówić tego głośno, bo wszyscy to wiedzą. Oglądanie meczów Warty to istna katorga. A poza tym to kolejny klub, który punktuje ponad stan, punktuje wbrew temu, co mówią liczby, ale najpierw wrażenia artystyczne. Pierwsza rzecz, która przyszła mi na myśl, to po prostu mecze Warty Poznań są takie, że nie da się ich oglądać, a przede wszystkim nie padają w nich bramki. 4 mecze, 8 połów, oczywiście po 45 minut, bramki padały tylko w dwóch, czyli w pierwszym meczu Warta Raków, w pierwszej połowie było 2-1 i w ostatnim meczu Cracovia Warta w drugiej połowie padła jedna bramka dla Warty Poznań, więc jeżeli sobie popatrzymy, 6 połów z rzędu, w których nie padły żadne bramki. No to jak można chcieć oglądać taki zespół? Nuda, nuda, nuda i jeszcze raz nuda. Na 8 połów tylko w 6 padają jakiekolwiek gole i to też nie ma ich za dużo, bo padły tylko 4 bramki w aż 4 meczach rundy wiosennej. Jeżeli chcecie oglądać mecz Warty, to zastanówcie się dwa razy. Ale kibic Warty powie, chwila, chwila, co z tego, że nie strzelamy wiele bramek? 4 mecze, 8 punktów i żadnej porażki. I to jest jednak bardzo ważny argument, nie oszukujmy się, dlatego spójrzmy sobie nawet w samą tabelę rundy wiosennej, która pokaże nam, jak punktuje Warta Poznań. Warta ma ich 8, a więc jest na trzecim miejscu w tabeli rundy wiosennej. Oczywiście na trzecim, dlatego że nie wliczam w nią zwycięstwa Stali Mielec z ŁKS-em, bo to był zaległy mecz z jesieni. Pogoń 10, Górnik 9 i Warta 8. Za sobą mają Lecha, Raków, Legię i tak dalej. Oczywiście ogromny plus za to, że ograli Raków Częstochowa, chociaż ostatnio, akurat w poprzednim i w obecnym sezonie, no, zdążyli przyzwyczaić, że jednak punkty Rakowowi urywają, no bo Raków wygrał tylko jeden mecz w ostatnich 4 spotkaniach z Wartą Poznań, więc jakiś tam patent na Częstochowian sobie wypracowali. Przeciwnicy nie byli nie wiadomo jak wymagający, no bo grali z Ruchem, Radomiakiem i Cracovią. Z Cracovią udało się wygrać, ale z Ruchem i Radomiakiem już nie. Jakoś tam zapunktowali, ale wydaje mi się, że no mogli wypunktować tych przeciwników i była szansa na to, żeby nawet oddalić się jeszcze bardziej od tej strefy spadkowej, chociaż patrząc na statystyki i tak oszukali właśnie w tych spotkaniach, bo nawet jeżeli spojrzymy sobie na same oczekiwane bramki, na tę statystykę, to we wszystkich meczach, we wszystkich spotkaniach tej rundy wiosennej, czyli także z Rakowem i z Cracovią, które wygrali, mieli tą statystykę XG mniejszą od swoich przeciwników. I myślę, że to jest właśnie duży problem Warty, w ofensywie są bezzębni i właśnie tym może nam posłużyć ten przelicznik XG, czyli współczynnik oczekiwanego zdobycia gola. Cracovia 1,45, Warta 0,84, Warta 0,35, Radomiak 0,49, Ruch 1,22, Warta 0,38, I znów Warta 0,39, 2,81 Raków. Teoretycznie pokazują, że no nie trzeba tworzyć wiele, żeby te punkty zdobywać, żeby strzelać bramki, no bo 0,39 i dwie bramki z Rakowem, no to to jest jednak zdecydowanie wynik ponad stan, ale właśnie dlatego chciałbym, żebyśmy tak pokrótce wyjaśnili sobie, na czym polega to XG i jak to jest liczone. Oczywiście jest to prawdopodobieństwo zdobycia bramki, na które składają się przede wszystkim odległość od bramki, kąt, z jakiego oddawany jest strzał, część ciała, którą zawodnik oddaje strzał, także rodzaj asysty, czyli dośrodkowanie czy prostopadłe podanie, schemat, według którego przeprowadzana jest akcja, czyli załóżmy rzut wolny czy wyrzut z autu, a także rzut karny, który przykładowo ma współczynnik zawsze 0,79 oraz umiejscowienie graczy defensywnych drużyny przeciwnej. No więc w teorii Warta miała o wiele gorsze te sytuacje do zdobycia bramek, na przykład w meczu z Rakowem, czy też oczywiście z Cracovią, w których no XG było niższe od przeciwników, no tak samo zresztą z Ruchem i Radomiakiem, ale tam bramek nie zdobyli. Wydaje mi się, że wyciskają więc maksimum z tych swoich sytuacji. No jak widać, ta ofensywa nie działa jakoś nie wiadomo jak, co też widać przez statystykę oddawanych strzałów na mecz, którą Warta ma najgorszą w Ekstraklasie. 13,76 na mecz Legia, Pogoń 13,25, Cracovia 12,58, no i mamy tutaj dół tabeli 8,65 ŁKS, 8,63 Stal Mielec i 7,45 właśnie to jest statystyka oddawania strzałów na mecz przez Wartę Poznań. Z czego i tak te strzały, których no nie oddaje zbyt wiele, ma skuteczniejsze od dwóch zespołów Ekstraklasy, no niewielu, no bo jednak od Piasta i od ŁKS-u, dlatego że zdobyła po prostu więcej bramek od nich w Ekstraklasie. W tej akurat statystyce no Warta ma 23 gole, Piast ma 20 i ŁKS 19. Także jeżeli popatrzymy sobie na ofensywy innych zespołów Ekstraklasy, no to naprawdę Warta jest bardzo nisko, ale umiejętnie potrafi wykorzystać i strzelać bramki i wyciągać maksimum ze swoich sytuacji. No więc tak wygląda ofensywa Warty Poznań, tylko że dla Dawida Szulczka nie to się liczy najbardziej. Dużą wagę poświęcamy temu, aby dobrze bronić całym zespołem. Wiadomo, że przytrafiają się mecze, w których tracimy bramkę, zdarzają się też takie, kiedy więcej razy musimy wyjmować piłkę z bramki, ale nasza obrona jest zazwyczaj szczelna. Stabilna defensywa to klucz, jeśli chodzi o utrzymanie. Kiedy chce się za to powalczyć o coś więcej, to trzeba dołożyć do tego odpowiednią jakość w ofensywie. Odpowiedniej jakości w ofensywie, jak widać, no jeszcze nie ma, co pewnie ma związek z tym, że no transfery też są troszkę przeprowadzone no po łebkach, po taniości, no zawodnicy też, którzy przychodzą, to nie są transfery, za które się płaci, więc na pewno to jest jakiś tam problem, czyli jakość zawodników, która przychodzi do Warty Poznań. Natomiast odpowiednia jakość jest w defensywie, zdecydowanie odpowiednia, no bo nawet jeżeli popatrzymy na samą obecną rundę wiosenną, no to Warta ma straconą tylko jedną bramkę w 4 spotkaniach. Nikt z Ekstraklasy nie stracił mniej bramek, ani tyle samo co Warta Poznań w tej rundzie. Czy nudna i męcząca gra Warty Poznań w takim razie zdaje egzamin? No wydaje mi się, że zdaje.
A patrząc na bramki stracone w całym sezonie Ekstraklasy, no to Warta Poznań jest bardzo wysoko w tej statystyce, ponieważ ex aequo zajmuje piąte miejsce z Górnikiem Zabrze. Mają skuteczniejszą defensywę chociażby od Legii, Lecha czy Jagiellonii, które przecież walczą o Mistrzostwo Polski. Jest to więc pewne uproszczenie, ale stracone bramki to fakty. Z tym nie da się polemizować. A jeżeli też popatrzymy na statystykę oczekiwanych straconych goli, to Warta Poznań straciła ich o 5 za mało, więc to też jest pewien sygnał, że po prostu potrafi dobrze bronić i w sytuacjach, które wydają się jakościowe dla przeciwnika, co też możemy się dowiedzieć właśnie z tego współczynnika XG, o którym wcześniej mówiłem, no to gdy przeciwnik ma jakościowe sytuacje, to Warta w jakiś sposób jest w stanie się z nich wybronić. Natomiast na koniec chciałbym wam pokazać pewien paradoks tych statystyk i pokazać, że no, w gruncie rzeczy one tak patrząc na boisko, no niewiele znaczą. Przede wszystkim no, są jakieś tam zdobyte gole, stracone gole, to są fakty, ale jakieś tam oczekiwane zdobyte gole, to jest dobra ciekawostka. Ale jeżeli popatrzymy sobie już na oczekiwane zdobyte punkty, no to tam naprawdę możemy zobaczyć no, kilka wybryków natury. W górze tabeli może nie ma jakichś wielkich przetasowań. Legia, Pogoń, Raków, Jagiellonia to są zespoły, które faktycznie walczą o mistrza Polski. No tylko że tuż pod nimi jest na przykład Piast i Radomiak, czyli zespoły, które są bardzo nisko w tabeli. Więc to też pokazuje, że no, te oczekiwane zdobyte punkty no, nic nie znaczą w obliczu tego, że oba zespoły są wciąż zamieszane w walkę o utrzymanie, no a w tej statystyce byliby bardzo wysoko. Tyle samo punktów co Lech miałby na przykład Widzew Łódź, który jest obecnie no, takim średniakiem w tabeli, a Lech Poznań no, jest mimo wszystko zespołem walczącym o Mistrzostwo Polski. Górnik Zabrze również ma za mało punktów niż naprawdę punktuje. Wysoko jest Korona, Ruch, Warta ma 25, Puszcza 23 i ostatni paradoks, Stal Mielec miałaby tylko 21 punktów w Ekstraklasie i miałaby przedostatnie miejsce. No więc to tylko pokazuje, że te statystyki, no szczególnie ta oczekiwanych zdobytych punktów, nie powinniśmy ich traktować aż tak poważnie, tylko raczej w kwestii ciekawostki, no bo są one dobrym punktem podparcia do tego, żeby nawet popatrzeć sobie, jak grają zespoły, jaki jest ich sposób, czy są bardziej ofensywnie nastawione, czy defensywnie, więc traktujmy to przede wszystkim jako ciekawostkę. No więc podsumowując sobie zespół Warty Poznań, jest to skromny klub, który ma jeden z najmniejszych budżetów w Ekstraklasie, który jednak gra już czwarty sezon w Ekstraklasie i w jakiś sposób cały czas próbuje się w niej utrzymać, mimo tego, że nie ściągają piłkarzy za wielkie pieniądze, nie oferują wielkich kontraktów, ale jednak oferują to, co mają, czyli grę w Ekstraklasie i dlatego właśnie mogą ściągać jakichkolwiek piłkarzy bez sum odstępnego, czy tam bez wysokich kontraktów. To przyciąga piłkarzy do Warty Poznań, mimo tego, że gra nudną i smętną piłkę. Jak można więc na to narzekać? Tak uważam, że trener Dawid Szulczek robi niesamowitą robotę, robiąc wynik ponad stan. Zdecydowanie ze względu na to, że potrafią grać w defensywie i to jest to, na czym opiera swoją grę, więc jeżeli trener potrafi wykorzystać potencjał drużyny i dostosować go właśnie do taktyki, to wydaje mi się, że to jest istny majstersztyk. Za to szacun, ale oczywiście z perspektywy widza chciałoby się oglądać tylko Ładne, ofensywne spotkania, w których pada dużo bramek. No ale to nie dla mnie gra Warta Poznań, tylko dla swoich pieniędzy, dla utrzymania w Ekstraklasie, by móc wciąż korzystać także z tych pieniędzy z praw telewizyjnych, no bo jednak gdy się już spada poziom niżej, no to te pieniążki nie są takie same jak za grę w Ekstraklasie, więc dzięki za dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie o grze Warty Poznań i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych filmów.